Siemano, zobacz, jak wygląda dzień profesjonalnego koszykarza. Wracamy ponownie z waszą ulubioną serią. Proszę wybaczyć za tak długą nieobecność. Już jestem i filmy będą regularnie. Z rana jedziemy na boisko. Zrobić rzutówkę i pobiegać sprinty. Klasycznie 200 celnych rzutów, a później się bawiłem freestylem na koźle. Na koniec treningu, tak jak mówiłem, zrobiłem sprinty. Musiałem biegać na chodniku, bo nawierzchnia na boisku była zbyt śliska. Po treningu pojechałem do domu, a po drodze odebrałem paczki. W domu sok wiśniowy na regenerację od Sadwit. Z moim kodem rabatowym macie zniżkę 5%. Na drugie śniadanie zjadłem taki jogurt od Natalii, rozwiesiłem pranie i trochę odpocząłem. Następnie zajmowałem się reklamą, całym sklepem i organizacją dropu. Jak to oglądacie, pewnie nowa kolekcja już wyszła. Zapraszam na sklep po trochę świeżości. Później przydałoby się coś zjeść. Zrobiliśmy wspólnie taki pyszny obiad. Fryteczki, steki, szparagi. Po zjedzeniu trzeba się znowu przebrać i się pakować na sesję. Zaczęliśmy od reklamy na dworze. To będzie szczyt kinematografii. Wyczekujcie, naprawdę będzie warto. Tymon Kopczyk wygotuje. Jeśli ktoś potrzebuje jakiejś rolki czy zdjęć, pisać do niego. A poza tym wbijaj na Instagrama Kobiak Store. Jest konkurs. Do wygrania jest darmowa koszulka. A zasady banalnie proste. Lecimy dalej. Szybka szama i sesja. Foty wyszły superanckie. Możecie wpaść na stronę i sami się przekonać. Wyszło pięć nowych koszulek i świetne, krótkie spodenki. Jakością przebijamy Erika Emanuela. No wiecie, te słynne shorty. Tutaj pięknie Natalia nagrywa TikToki, a nasz fotograf lekko się nudzi. Zdjęcia wraz z nagrywkami zajęły nam z 3 godziny. Wróciliśmy wymęczeni do domu. Ogarnęliśmy parę spraw i poszliśmy spać. To by było na tyle. Do następnego. Elo.